Ja chciałam wszystkich pozdrowić z województwa świętokrzyskiego, a zwłaszcza z gminy Staszów, burmistrza, moje przyjaciółki, Terenie, Krysie, no i wszystkich, wszystkich z mojej wsi. Zapraszam do oglądania siódmej edycji Sanatorium Miłości.
A ja wszystkich zapraszam do oglądania Sanatorium Miłości. Pozdrawiam wszystkich moich znajomych, szczególnie tych, z którymi śpiewam w chórze, ale nie tylko. Oni też będą wiedzieli, o kogo chodzi. Oglądajcie Sanatorium Miłości, sezon siódmy.
Może tylko to, że życzę wszystkim, żeby przeżyli taką przygodę, jaką my przeżywamy. Zapraszam do oglądania i oczywiście pozdrawiam moje dzieci i wszystkie moje przyjaciółki, i które kibicują oczywiście dla mnie, nie dla niej, dla mnie.
Chciałem pozdrowić całą moją kanał rodzinkę, znajomych, całą szkołę, młodzież i zaprosić Was do oglądania Sanatorium Miłości.